Okay, all flight controllers, gonna go for landing. Retro. Go. Fido. Go. Guidance. Go. Control. Go. Telcom. Go. GNC. Go. Econ. Go. Surgeon. Go. Capcom, we're go for landing.
Jedni ci mówią, ucz się aż do bólu, drudzy ci mówią, czegoś nowego spróbuj. Jeszcze inni mówią, pierdol wszystko i wywal wszystko na wysypisko. Kolejni mówią, żeby robić kasę, następni byś został kutasem i kłamał raz za razem. Mówią też, kochaj mamę, sąsiada i tatę, pana w sutannie i masz nie robić afer. Masz wierzyć w to, co ci powiedzą, a jak wątpisz, to cię kurwa śledzą i zrobią wszystko, byś chciał uwierzyć, a połowę z nas trzeba kurwa leczyć. Oni chcą, żeby telewizor to było okno na nasz świat, a my dla nich to jakiś tam rap. I gówno wiemy o tym życiu, bo my to szczyle na nocniku i nie mamy dobrych wyników w życiu. Co macie robić, jak się zachowywać, oni wiedzą. Chcą wiedzieć, co robicie, jak się zachowujecie, więc was śledzą. Co macie robić, jak się zachowywać, oni wiedzą. Chcą wiedzieć, co robicie, jak się zachowujecie, więc was śledzą. Co macie robić, jak się zachowywać, oni wiedzą. Chcą wiedzieć, co robicie, jak się zachowujecie, więc was śledzą. Bądź miły i rozsądny, kochaj Boga i bądź porządny. Znajdź sobie pracę, zapomnij o życiu i rób papier. Nie tykaj używek, bo stracisz pracę. Nie baw się, bo stracisz pracę. Wpadnij w rutynę, to na papier się załapiesz. Jak spróbujesz żyć inaczej, to pójdziesz do paki. Czemu oni decydują o tym, że możesz wszystko stracić? Zdarza się, że jesteś zbyt cwany, ale to na chwilę, bo za chwilę wymyślą coś i będziesz miał lipę. Chyba że trafisz na tych, co są chciwi i chcą kasę. Sami ich szukasz, więc powodzenia, bracie. Pierdol ten jebany podatek, lepiej dać w łapę, bo i tak przez podatek nie będziesz miał lepiej na chacie. Chyba kumacie, oni mają swoją politykę i my mamy swoją politykę. My mamy wolność, więc chuja dla tych dziwek. Co macie robić, jak się zachowywać, oni wiedzą. Chcą wiedzieć, co robicie, jak się zachowujecie, więc was śledzą. Co macie robić, jak się zachowywać, oni wiedzą. Chcą wiedzieć, co robicie, jak się zachowujecie, więc was śledzą. Co macie robić, jak się zachowywać, oni wiedzą. Chcą wiedzieć, co robicie, jak się zachowujecie, więc was śledzą.
Attention, this is your captain speaking. I've got good news and bad news. The good news is we'll be landing immediately. Bad news is we're crash landing.